Wyobraźcie sobie zwykłą, codzienną sytuację domową. Jest mama, dziecko, świetnie się bawią, gotują kolację. Mama obsypuje dziecko mąką, dziecko oblewa wodę mamę i nagle mama mdleje. Gdy byłem w liceum wraz z przyjaciółmi, nauczyliśmy ponad 1200 dzieci, jak kontaktować się ze służbami alarmowymi. Było to dla mnie tak niezwykłe doświadczenie. I było niezwykłe nie tylko dlatego, że może dzięki mnie, dzięki moim znajomym, jakieś dziecko uratowało kiedyś życie swoim rodzicom. Było niezwykłe, dlatego że bardzo dużo się wtedy nauczyłem. Pierwszy raz mogłem zrealizować jakiś swój pomysł. Pierwszy raz musiałem pozyskać partnera działań, zaplanować działania, pozyskać budżet. Pierwszy raz musiałem zrobić te rzeczy, które teraz w dorosłym życiu robię przez cały czas. I było to dla mnie tak potężne, tak niezwykłe doświadczenie, że do tej pory zadaję sobie dwa pytania. Po pierwsze, dlaczego nie mogłem zrobić tego w ramach szkoły? Po drugie, dlaczego musiałem poświęcić na to czas od 22 do 1 w nocy? Co jest ciekawe, edukacja w Polsce wygląda w ten sposób, że jest oparta w pełni na teorii. I moja szkoła niestety też tak wyglądała. Kiedy szedłem do liceum, bardzo zmotywowany, bardzo chciałem zrobić wreszcie coś ciekawego. Bardzo chciałem i słyszałem, że to będzie mój czas, że to będzie mój czas, w którym będę się rozwijał, w którym faktycznie będę mógł się spełniać. I poszedłem na pierwsze zajęcia z chemii. Pierwsze zajęcia do laboratorium chemicznego, które naprawdę było dobrze wyposażone jak na polskie warunki. I zobaczyłem te wszystkie pipety, te wszystkie probówki, ten cały sprzęt laboratoryjny. I wtedy mniej więcej w moich oczach efekt moich działań wyglądał tak. A w perspektywie widziałem siebie z Nagrodą Nobla. Ale bardzo szybko zapytałem moich znajomych z wyższych lat, jak często będziemy korzystać z tego laboratorium. I usłyszałem, no tak ze 3 razy, przez 3 lata. I wtedy cała moja motywacja padła. Cały ten mój potencjał, z którym szedłem do liceum, no gdzieś tam się lekko zatrzymał. I tak widzę polską edukację. Widzę polską edukację jako niszczącą motywację ucznia, niewykorzystującą potencjału ucznia, w której uczymy tylko do egzaminów, a nie przygotowujemy do realnego życia.
I to, co jest ważne, to, co jest kluczowe, jeśli chodzi o edukację, to nie jest wykorzystywane w tym naszym procesie. Edukacja powinna przygotowywać następne pokolenia do dorosłego życia. Edukacja powinna przygotowywać nas do dorosłości i uzbrajać nas w niezbędne kompetencje. Jak się okazało, te kompetencje w ostatnim czasie radykalnie się zmieniły. Już niedługo maszyny zastąpią człowieka w niejednym zawodzie. Już niedługo zamiast kierowców ciężarówek będziemy mieli autonomiczne ciężarówki. Już niedługo sprzedawcy w sklepach zostaną zastąpieni przez samoobsługowe sklepy. Już niedługo okaże się, że nawet zawód prawnika nie jest pewny. JP Morgan, jeden z największych holdingów finansowych na świecie, wprowadza program, w którym sztuczna inteligencja zastępuje prawników w decyzji, kto powinien dostać kredyt, kto ma zdolność kredytową. Sztuczna inteligencja robi to znacznie szybciej, sztuczna inteligencja robi to poprawniej i dużo taniej. Okazuje się, że sztuczna inteligencja naprawdę nas zastąpi. I powinniśmy kształtować w sobie kompetencje, które są ściśle ludzkie. Kompetencje, których maszyna właśnie nas nie zastąpi. Praca w zespole, przywództwo, komunikacja, zarządzanie. To są umiejętności, które będą przydatne na rynku pracy. To są umiejętności, które są bardzo nam potrzebne. No i właśnie, świat wokół nas zmienił się nieprawdopodobnie. A jak zmieniła się edukacja? Jak edukacja, która ma przygotowywać do tego życia, się zmieniła w międzyczasie? Tak wyglądała edukacja na początku XX wieku. Nauczyciel był w centrum. Uczniowie biernie siedzieli w ławce. Cała wiedza była im podawana na tacy, nauczyciel był panem i władcą sprawdzającym egzaminy i tym strasznym panem, tą straszną panią, która gdzieś tam nas przeraża w tej szkole. A jak wygląda edukacja w XXI wieku? Można ją sprowadzić do takiego obrazka. Nic się nie zmieniło. Jedyna zmiana to to, że mamy nagle projektory w klasach. Powiedzmy sobie szczerze, to jest żadna zmiana. To dalej nauczyciel jest w centrum, dalej uczymy się w ławce, dalej nie wychodzimy z tej szkoły, nie wychodzimy z klasy, żeby popróbować tego prawdziwego życia, które gdzieś tam na nas czeka. Moim zdaniem i na bazie mojego edukacyjnego doświadczenia w tym projekcie z liceum, edukacja powinna się opierać na dwóch podstawowych filarach. Po pierwsze, metoda prawdziwych projektów realizowanych przez uczniów. Po drugie, Po drugie, nauczyciel jako mentor, a nie kontroler albo tuba encyklopedyczna. Metoda prawdziwych projektów realizowanych przez uczniów to metoda, w której uczniowie realizują swoje prawdziwe przedsięwzięcie w rzeczywistości. Znajdują jakieś wyzwanie, znajdują jakiś problem i go próbują rozwiązać. W trakcie takiego projektu wychodzą z tej ławki szkolnej. W trakcie tego projektu próbują i uczą się tych niezbędnych kompetencji na rynku pracy, pracy w zespole, przywództwa, komunikacji czy zarządzania. I właśnie poprzez tę metodę oni mogą być dużo lepiej przygotowani do tego rynku pracy. To mogą być zarówno projekty biznesowe, mogą założyć swoje mikroprzedsiębiorstwo w szkole i sprzedawać ciasto na przerwach. To może być projekt społeczny, w którym reagują na temat smogu i uczą, jak się zachowywać i jak korzystać z tych dóbr naszego rozwoju, żeby tego smogu nie zwiększać. Ale moim zdaniem te projekty powinny być społeczne, powinny być pożyteczne, powinny mieć sens. Ale nie tylko dlatego, że w ten sposób nasze społeczeństwo będzie się rozwijać. One powinny być społeczne, dlatego że wtedy całe społeczeństwo nam sprzyja. I mimo że taki szesnastolatek, który będzie próbował pozyskać pierwszego partnera swoich działań, napisze do niego maila na 3 akapity i będzie wyglądał jak rozprawka w liceum, to prawdopodobnie i tak dostanie wsparcie. A dostanie to wsparcie, dlatego że wpłynie też na otoczenie tego partnera. Także okazuje się, że projekty społeczne są pewnego rodzaju szklarniowymi warunkami realizacji takiego projektu. Bo mamy duże wsparcie, duże wsparcie naszego otoczenia i dzięki temu jest nam łatwiej. A przy okazji wychodzimy z tej szkolnej ławki, uczymy się, wokół tego są ogromne emocje. A gdy są emocje, to nasz mózg dużo lepiej się uczy. Po drugie, nauczyciel. Nauczyciel jako mentor, a nie tuba encyklopedyczna albo co gorsza, kontroler. Nauczyciel to jest jeden z najważniejszych zawodów na świecie. Nauczyciel to zawód, który przygotowuje kolejne pokolenia do życia. Nauczyciel spędza z naszymi dziećmi więcej czasu niż rodzice. Czasami po 6-7 godzin dziennie. Ma na nich ogromny wpływ. Ale kiedy nauczyciel jest jedynie osobą, która przychodzi z wiedzą na tacy, kiedy nauczyciel jest jedynie osobą, która robi sprawdziany, to czy ona nas w ten sposób przygotuje do życia? Nauczyciel powinien być mentorem. Nauczyciel powinien nas ukierować na dobrą ścieżkę. Nauczyciel powinien dawać nam wyzwania do realizacji. Nauczyciel powinien nas przez cały czas wspierać, ale nie być wyszukiwarką, która po prostu przekazuje nam wiedzę.
I taki nauczyciel by w pełni wykorzystał potencjał swojej roli. W pełni sprawił, że może wziąć udział w tym przygotowaniu następnych pokoleń. Zdaję sobie sprawę, że to, o czym mówię, to nie jest zmiana od tak, w jeden dzień. Ta zmiana to możliwe lata, to możliwe, że to są lata. Możliwe, że powinna być wprowadzona oddolnie, a nie odgórnie przez system. I już takie rzeczy się dzieją w polskiej edukacji. Znam nauczycielkę z Lubina, która uczy podstaw przedsiębiorczości. Ta nauczycielka dała swoim uczniom dwie opcje zaliczenia przedmiotu. Z jednej strony projekt społeczny w ramach zwolnionych z teorii, w drugiej opcji sprawdzian, standardowa klasówka, zadania otwarte lub zamknięte. I mimo tego, że realizacja własnego projektu to jest kilkadziesiąt, a może nawet kilkaset godzin więcej pracy niż nauka do sprawdzianu w jedną noc, to mimo tego większość uczniów wybrała robienie takiego projektu. Młodych naprawdę kręcą takie projekty. Kręci ich to, że mogą zrobić własną inicjatywę. Kręci ich to, że wreszcie robią to, co chcą. A przy okazji dużo się uczą i jest to trochę efekt uboczny, a dużo lepiej przygotowują się do tego rynku pracy. Oczywiście, żeby nie było tak kolorowo, w tej szkole bardzo szybko pojawiła się kontrola z kuratorium, która dogłębnie sprawdziła metody edukacji tej pani nauczycielki i jedyne, co wykazała, to wzrost wszystkich ocen tych uczniów. Może dzięki temu, że robili własne projekty, w ramach których planowali zadania, lepiej planowali też swój czas nauki, a może dzięki temu, że robili to, co naprawdę chcieli, spowodowało, że mieli dużo większą motywację do nauki i wpłynęło to ich na całą naukę. Żebyście jeszcze lepiej uzmysłowili sobie, jak ważne są te nowe kompetencje i jak potrzebna nam jest nowa metoda nauczania, to przypomnijcie sobie waszą pierwszą rozmowę o pracę. Gdy ja wracam do mojej pierwszej rozmowy o pracę, miałem wtedy 19 lat, byłem w trzeciej liceum i bardzo zależało mi na tym, żeby od razu po liceum znaleźć bardzo rozwojową pracę, w której spędzę parę lat, naprawdę się rozwinę. I znalazłem stanowisko kierownika wolontariatu i powiem szczerze, że z perspektywy wydaje mi się, że to było karkołomne, że w wieku 19 lat zgłosiłem się na kierownika projektu, mając w CV tylko projekt społeczny. I właśnie skrzętnie przygotowałem to CV. Wpisałem w nim moje działania w projekcie, ale oczywiście nie wpisałem daty urodzenia, nie wpisałem daty ukończenia liceum, które było jeszcze wtedy w trakcie, żeby przypadkiem mnie nie odrzucili tylko ze względu na wiek. I zaprosili mnie na rozmowę.
A na rozmowie zadawali mi pytania. Wyobraź sobie, że masz konflikt w swoim zespole, jak byś go rozwiązał? Wyobraź sobie, że musisz pozyskać 10 tysięcy złotych na swój projekt. Jak byś je pozyskał? Gdybym bazował na mojej wiedzy szkolnej, no to odpadłbym od razu. Ale ja odpowiadałem na bazie mojego projektu realizowanego w liceum, po lekcjach między 22 a 1 w nocy. I dostałem tę pracę tylko dzięki temu, że miałem to doświadczenie w swoim CV. Metoda prawdziwych projektów to naprawdę jest metoda nauczania, która może dać gwarant młodym ludziom na lepszy start w dorosłość. To naprawdę jest metoda, w której nasza motywacja wzrasta, uczymy się tego, co jest potrzebne, a przy okazji mamy sens, nasza praca ma sens, bo robimy projekty społeczne. I ponownie zdaję sobie sprawę, to nie jest zmiana od tak, teraz, z dnia na dzień. To jest zmiana, która potrzebuje czasu. Ale wystarczyłoby, że poświęcilibyśmy jeden dzień w tygodniu na realizację takich projektów. Jeden dzień to tak mało, ale jakościowo byłaby to ogromna zmiana. Ogromna zmiana, która wpłynęłaby na te kolejne pokolenia. Mam do was prośbę. Następnym razem, gdy będziecie działać społecznie, gdy będziecie w jakimś wolontariacie, zróbcie sobie pauzę i zastanówcie się, ile z tego wynieśliście. I jeśli stwierdzicie, że było to dla was tak niezwykłe, tak potężne doświadczenie jak dla mnie, to powiedzcie o tym. Powiedzcie o tym znajomym, nauczycielom, wykładowcom. Może będą chcieli wprowadzić tę zmianę oddolnie i wspólnie sprawimy, że ta edukacja będzie naprawdę lepiej wyglądać. Wierzę, że wspólnie możemy sprawić, że każdy młody człowiek w Polsce, a może i na świecie, w swoim procesie edukacji przejdzie przez co najmniej jeden taki projekt społeczny. Wierzę, że w takiej sytuacji wszyscy będziemy dużo lepiej przygotowani do naszych wyzwań przyszłości. Dzięki za uwagę.